Kleszcze to niepozorne, ale wyjątkowo niebezpieczne pasożyty. Wystarczy jeden spacer przez łąkę lub las, by twój pies wrócił z niechcianym pasażerem na gapę. W dzisiejszym odcinku Psiej Akademii dowiesz się, jak skutecznie chronić psa przed kleszczami, jak je usuwać i na co zwrócić szczególną uwagę po ich ukąszeniu. Sposób pierwszy: preparaty typu spot-on, czyli kropelki na kark. Jedną z najczęściej stosowanych metod ochrony są preparaty typu spot-on. To niewielkie ilości płynu aplikowane bezpośrednio na skórę psa, najczęściej między łopatkami. Substancja czynna rozprowadza się po powierzchni skóry i odstrasza kleszcze, a także je zabija. Krople należy stosować regularnie, zwykle raz na 4 tygodnie. Po aplikacji nie należy kąpać psa przez około 48 godzin. Zalety tej metody to łatwość stosowania i szybkie działanie. Pamiętaj jednak, by kupować preparaty odpowiednie dla wagi i wieku psa najlepiej po konsultacji z weterynarzem. Sposób drugi: obroże przeciwkleszczowe. Kolejną popularną metodą ochrony są obroże przeciwkleszczowe. Nasączone substancjami czynnymi zapewniają długotrwałą ochronę od kilku tygodni do nawet 8 miesięcy, w zależności od producenta. Obroża musi być odpowiednio dobrana i dobrze założona, powinna przylegać do szyi, ale nie uciskać. Niektóre modele są wodoodporne, inne należy zdejmować przed kąpielą. Warto zwrócić uwagę na instrukcję. Obroże to wygodne rozwiązanie, szczególnie dla psów, które często przebywają na zewnątrz. Sposób trzeci. Tabletki doustne. Coraz większą popularność zdobywają również tabletki przeciwkleszczowe. To preparaty podawane doustnie, które działają systemowo. Substancja czynna rozchodzi się wraz z krwią po całym organizmie. Kiedy kleszcz wbije się w skórę psa i zacznie pobierać krew, ginie. Tabletki są dostępne wyłącznie w lecznicach weterynaryjnych i muszą być dobrane do wagi i stanu zdrowia psa. Ich działanie utrzymuje się zazwyczaj od 1 do 3 miesięcy. To skuteczna i wygodna metoda, szczególnie dla opiekunów, których psy źle znoszą preparaty zewnętrzne. Sposób czwarty. Środki naturalne. Niektórzy opiekunowie wybierają metody naturalne takie jak spreje na bazie olejków eterycznych, lawendowego, eukaliptusowego czy geraniowego. Tego typu środki mogą odstraszać kleszcze, jednak ich skuteczność jest zwykle niższa niż preparatów farmaceutycznych.
Co ważne, nie każdy olejek eteryczny jest bezpieczny dla psów. Przykładowo olejek z drzewa herbacianego, czosnek czy cebula mogą być toksyczne. Zawsze upewnij się, że dany produkt pochodzi z pewnego źródła. Naturalne metody mogą być dobrym uzupełnieniem ochrony, ale nie powinny być jedyną formą zabezpieczenia. Sposób piąty. Dokładna kontrola po spacerze. Niezależnie od wybranej metody ochrony, niezwykle ważna jest dokładna kontrola sierści psa po każdym spacerze, szczególnie w sezonie wiosenno-letnim. Kleszcze najczęściej znajdują się w trawie i krzewach, a nie, jak się często sądzi, że spadają z drzew. Po powrocie do domu warto dokładnie obejrzeć psa, zwłaszcza okolice uszu, pach, szyi, brzucha i przestrzeni między palcami. Kleszcz często wędruje po ciele nawet kilka godzin, zanim się wczepi, dlatego szybka reakcja może zapobiec ukąszeniu. Usuwanie kleszcza. Krok po kroku. Znalazłeś wbitego kleszcza. Zachowaj spokój. Najlepiej użyć specjalnej pensety lub haczyka do usuwania kleszczy dostępnych w aptekach i sklepach zoologicznych. Chwyć pasożyta jak najbliżej skóry i przekręć haczyk w dowolną stronę, aż kleszcz się wysunie. 1-3 obroty. Miejsce wkłucia i haczyk należy zdezynfekować. Nie smaruj tłuszczem, alkoholem ani olejem. To może zwiększyć ryzyko zakażenia. Kleszcz może wtedy wprowadzić do organizmu więcej patogenów. Po usunięciu przemyj miejsce środkiem dezynfekującymi, obserwuj psa przez kilka najbliższych dni. Na co zwrócić uwagę po ukąszeniu kleszcza? W ciągu kilku dni po ukąszeniu warto obserwować psa. Niepokojące objawy to m.in. apatia, brak apetytu, gorączka, ciemne zabarwienie moczu, wymioty lub kulawizna. Mogą one świadczyć o rozwoju choroby odkleszczowej, takiej jak babeszjoza czy borelioza. W przypadku wystąpienia takich objawów należy jak najszybciej skontaktować się z lekarzem weterynarii. Kleszcze to realne zagrożenie, ale odpowiednia profilaktyka znacząco zmniejsza ryzyko zachorowania. Najlepiej działa połączenie kilku metod, na przykład preparatu Spot-on lub tabletki wraz z codzienną kontrolą sierści po spacerze. Pamiętaj, lepiej zapobiegać niż leczyć. Zadbaj o swojego psa. Regularnie stosuj zabezpieczenia, sprawdzaj sierść po spacerach i bądź czujny. Jeśli ten odcinek był dla Ciebie pomocny, zasubskrybuj kanał Psia Akademia i włącz powiadomienia, by nie przegapić kolejnych porad. Do usłyszenia w kolejnym materiale.